Cześć, z tej strony Skit z ekipy Bomb Squad. Zaprezentuję Wam, jak wgrać mody do Gothica, jeżeli chcecie mieć identyczne, takie jak ja mam. Oczywiście w opisie będą również linki do pobrania, więc zaczynamy. Po pierwsze, co jest nam potrzebne, to Gothic PlayerKit, więc spokojnie sobie klikamy tutaj, później to wszystko będzie się pobierać. No, w sumie mam pobrane, więc nie będę zapisywał tego. Następnie musimy pobrać do Gothica 1 Classic System Pack. Później mamy tutaj Carnage Graphics Patch, też go pobieramy. Dajemy pobierz bezpośrednio, jeżeli chcemy. I tutaj się nam pobiera. Musimy pobrać również tekstury jakieś dodatkowe. Nie wiem dokładnie, co one zmieniają, bo jak się od razu wszystko <laughs> wgrywa, to jednak jest tego trochę roboty, ale jak sami widzieliście na filmiku, bardzo dużo zmienia jednak to wszystko w grze. Tutaj musimy do Directa 11 też obydwie paczki, zarówno do Gothica 2, jak i Gothica 1 pobrać, więc wchodzimy sobie tutaj. Zniknął mi tu link i dajemy tutaj download. To też będzie wtedy pobierać. I tak samo cofamy i to samo robimy z Gothiciem 1. Też tutaj mamy download. Już jak się paczki pobierają, to możemy pozamykać to wszystko. Nie pamiętam, jak się to nazywa, ale to był też jakiś patch poprawiający. No teraz nie pamiętam niestety, ale w każdym razie to jest też bardzo ważne, więc tak samo download now naciskamy, pobiera się. Ze strony gry online możemy pobrać patch z dubbingiem do Mrocznych Tajemnic, również dajemy pobierz plik za darmo. Tutaj już musimy odczekać. I to samo robimy z samym mrocznym, z dodatkiem Mroczne Tajemnice, więc tak samo odczekujemy i pobieramy to. Dodatkowy smaczek. Jeżeli nie będziecie chcieli ogrywać Mrocznych Tajemnic, bardzo polecam zainstalować Gothic Reload Mod. On o wiele bardziej poprawia grafikę. Niestety to jest tylko demo i jest na pierwszy rozdział. No, bardzo szkoda, ale naprawdę bardzo dużo robi, więc macie trzy linki. Możecie z World of Gothic pobrać albo z Dropboxa, albo po prostu od razu tak. Ok, więc teraz tak, jeżeli już wszystko jest już wszystko ładnie pobrane, no to wiadomo, wszystko rozpakowujemy, wszystkie oczywiście te paczuszki i zaczynamy tak. Przygotować sobie od razu tam, gdzie macie Gothica zainstalowanego, w moim wypadku to jest na Steamie, Steam Apps Common i szukamy Gothica i jest Gothic, ok. Więc po pierwsze instalujemy Gothic PlayerKit. Tak, ja nie będę instalował, bo to wszystko mam. Następnie instalujemy Classic System Pack.
Tutaj się pyta, no nie chcemy. On tam będzie się pytał, czy chcecie tylko polską wersję, czy chcecie może więcej tam jakiś angielski, czy może nawet po rosyjsku chcecie sobie pograć, czy jaki tam chcecie. Następnie musimy skopiować Carnage Graphics i wrzucamy go w data. I tutaj go po prostu sobie wklejacie i dajecie tak i oczywiście zamienić, jeżeli już macie, chociaż wątpię, żebyście w to mieli. Wypakowujecie tekstury kolejne. No to będzie się pakował, bo nie mam tego. I to samo, bierzecie to pliczek, kopiujecie i wrzucacie tutaj tak samo do folderu data. Oczywiście zamieniacie pliki, jeżeli macie, bo może tak, że ktoś już na przykład używał tych patchy. Następnie tak, co jest ważne, najpierw, no w sumie obie pliki macie wypakować, ale Gothica 2 najpierw wrzucamy, więc kopiujecie później tą całą ścieżkę. A oczywiście już pliki się nie pakowały i wchodzimy nie w save, tylko w system. I wtedy jak się wszystko wypakuje z Gothic 2, bierzecie całą paczkę, kopiujecie, wklejacie. On się zapyta, czy chcecie podmienić. Niektóre pliki mogą być wrzucone już wcześniej, a niektóre niekoniecznie. Ja tego nie będę robił, bo mi zaraz podmieni, więc muszę sobie teraz... No dobra, muszę to zrobić, bo mógł mi podmienić już jakieś pliki. O, mam nadzieję, że przez to mi się Gothic nie uszkodzi przed wtorkowym seansem. Dobra, no i tak, wrzucimy Gothica 2. Okej, dobra. Dobra, podmień te pliki, nie będziemy ryzykować, że coś zepsułem. I następnie po Gothic 1 wypakujemy Gothica 1 i będziemy kopiować jeszcze raz to samo. Bierzemy, kopiujemy i wklejamy jeszcze raz i podmieniamy. W sumie tak naprawdę te same pliki, no ale jest taka kolejność i tak musi być to zrobione. Dobra, i na sam koniec rozpakowujecie tutaj sobie G1NP Update. I to samo bierzecie do folderu system G3D11, kopiujecie, podmieniacie.
Dobra, już podmieniło. No i w tym wypadku macie teraz dwie możliwości. Możecie, to już nie ma w sumie kolejności, możecie sobie rozpakować Mroczne Tajemnice, zainstalować oczywiście, jeżeli chcecie to ogrywać, a jeżeli nie chcecie ogrywać modu przez ludzi zrobionych dodatkowo, który poszerzy nam grę, to możecie po prostu grać na czystej grze bez tego i to jest zwykły instalator. Włączacie, instalujecie go. Tak samo z dubbingiem. Jeżeli chcecie oczywiście dubbing, bo nie musicie, to wiadomo, to jest amatorski dubbing zrobiony przez ludzi, którzy pracowali nad tym modyfikacją, więc to nie będzie super boski dubbing, ale jednak uważam, że lepiej nawet sobie wgrać ten dubbing, niż oglądać same tak naprawdę <laughs> ruchy warg postaci, więc no na pewno polecam, no. Mimo wszystko. I wtedy tak, macie już Mroczne Tajemnice itp., więc tam wyskoczą wam w Gothic PlayerKit, jak będziecie włączać, będziecie mieli możliwość włączenia zwykłego, jak i Mroczne Tajemnice. I teraz tak, jest Gothic Reload Mod. Dajemy sobie polski oczywiście, że chcemy. Ja już mogę sobie dać graj, ale jest tak, że jak się instaluje, to może zacząć różne mody. On tam Player Kita będzie chciał zainstalować i wszystkie inne rzeczy, więc nie wiem, czy po prostu nie wystarczy sobie reloada włączyć i zainstalować. W tym wypadku jest teraz tak, że jak włączymy Player Kita, to po prostu będziecie mieli możliwość albo gracie w zwykłego, albo w Reload Mod, albo to był w Mroczne Tajemnice. Zaraz zobaczymy, czy mi się uda wam to zaprezentować. I jest coś takiego. I teraz bardzo ważna uwaga. Jeżeli włączycie sobie Mroczne Tajemnice, Reload Mod nie będzie działać. Będziecie mieli te wszystkie ładniejsze tekstury Direct 11, owszem, ale to nie będą te takie najładniejsze tekstury. No bo niestety Gothic Reload Mod to jest zupełnie osobna modyfikacja tak naprawdę, więc w sumie to tyle. Nic skomplikowanego z instalowaniem, tylko tak jak mówię, albo gracie sobie na czystym Gothicu wraz z Reload Mod i od razu włączacie przez to, albo po prostu gracie w Mroczne Tajemnice, ale bez Reload Moda. Tak czy siak grafika w Gothicu robi szał tu i tu, więc naprawdę warto sobie przejść tak naprawdę z dodatkiem, bo Reload Mod to jest tylko pierwszy rozdział, tak jak już wspominałem, więc no dużo tego niestety nie ma. No. Więc trzymajcie się, jakbyście mieli jeszcze pytania odnośnie modyfikacji czy czegoś, to śmiało piszcie w komentarzach.